Ulica Parkowa. Właśnie dochodzę do słynnej bramy, za którą mieszka Donald Tusk. Tak właśnie sobie panowie z uśmiechniętej Polski pracują. Schowali się, muszą się czuć bezpiecznie, bo przecież społeczeństwo to jest taka wredną ma naturę, że może by chciało przyjść, poprotestować, tak jak się przychodziło pod dom Jaruzela, czyli pod dom generała Jaruzelskiego, który na Puławskiej, tam przy Puławskiej gdzieś mieszkał. A tutaj panowie są oddzieleni, czują się po prostu bezpiecznie. A jak się czują bezpiecznie, no to trzeba było na nasz koszt zbudować sobie mur, zbudować sobie ogrodzenie, może jeszcze pod prądem to jest. No ale tak właśnie władza w Polsce funkcjonuje. A my idziemy dalej. To jest właśnie ten piękny obiekt, w którym mieszka nasz Donald Tusk. Wcześniej mieszkał Jarosław Kaczyński, a ja przed chwilą byłem legitymowany przez funkcjonariusza SOP-u, bo wzbudziłem zainteresowanie. Ale już panowie wiedzą, że jestem dziennikarzem, że mam swoją legitymację i dzięki temu mogę różne rzeczy tego typu filmować. A tak właśnie władza oddziela się od społeczeństwa. No takie życie. A to jest ulica Sulikowskiego. A może jeszcze wejdę sobie tutaj. O, jest jakaś brama otwarta. Właśnie poglądamy sobie, jak mieszkańcy przed wojną tutaj mieszkali. A po wojnie mieszkało tutaj środowisko bardzo, bardzo wpływowych ludzi, bo jesteśmy na terenie zamkniętym. Tak właśnie mieszka pan premier. To są właśnie mieszkania ludzi, którzy zasłużonej władzy zawsze służyli, a to jest tak zwana dzielnica rządowa. I tutaj na terenie dzielnicy rządowej jest wiele obiektów, w których władza sobie może spokojnie rządzić. Wyjdziemy tędy? Jest brama otwarta. Dobra, pójdziemy jeszcze sobie dalej. Poglądamy te piękne budynki. Jak wielu ludzi chce tutaj mieszkać. No to są najlepsze lokalizacje w Warszawie.
Tu sobie mieszkania wykupywali przede wszystkim działacze różni, partyjni, czerwoni, zieloni, niebiescy czy inni, ale przede wszystkim środowiska związane z poprzednią ekipą, bo mieli prawo do zakupu tych nieruchomości. A tu właśnie mieszkają. A podejdziemy jeszcze bliżej. Donald Tusk w tej chwili tu mieszka swoje. Oczywiście jak jest w Warszawie. A mieliście przed chwilą okazję zobaczyć bramę, za którą władza się chowa przed społeczeństwem. Oczywiście na nasz koszt. Muszą chłopaki się czuć i dziewczyny bezpiecznie. Dobra, ruszamy w kierunku ulicy Sulikowskiego. Dojdziemy do Belwederskiej. Tak to wygląda. Budynki zostały wybudowane na początku lat. No to są lata 30. XX wieku. A ja dojdę spokojnie do ambasady sowieckiej, bo kiedyś dzielnica rządowa sąsiadowała z ambasadą sowiecką i tak chyba już pozostało i pozostanie, żeby władza sowiecka miała blisko do tej władzy socjalistycznej, która kiedyś była. A dzisiaj to już jesteśmy podobno wolnym krajem, choć w dalszym ciągu Rosjanie mają blisko do rządowej dzielnicy. I za chwilę będzie Belweder, a przepraszam, nie Belweder, tylko ulica Belwederska. O, zaczyna wiać, zaczyna wiać. A tutaj piękna ulica rządowa. A ja miałem okazję się dzisiaj przedstawić oficerowi SOP-u, czyli Służby Ochrony Państwa, który wylegitymował mnie, bo zobaczył, że filmuję cały ten piękny obiekt, bo najbardziej mnie zainteresowała słynna brama, która była opisywana przez wiele gazet, jak to Donald Tusk jest blisko społeczeństwa. Od razu się chłopak, czyli nasz premier, oddzielił. Rozumiem takie życie. Ci, co nie wiedzą, to właśnie tutaj mamy ambasadę sowiecką, radziecką od zawsze. A to dzielnica rządowa. Tu właśnie jest hotel parkowy i kiedyś i nadal społeczeństwo się może cieszyć, że władza czuje się bezpiecznie. Zawsze mnie intrygowało, że nadal wojsko polskie, czyli baza wojskowa, graniczy z władzą sowiecką, czyli z przedstawicielami władzy sowieckiej, czyli z ambasadą dzisiaj już Rosji. Kiedyś to było normą. A tu jest obiekt wojskowy, który bezpośrednio graniczy z ambasadą rosyjską. No może panowie się wtedy mogą po cichu spotykać i dzięki temu wymieniać się informacjami. Wojsko nas obserwuje, bo widziałem, że wartownik już na mnie spojrzał, a obok zaraz będziemy przechodzić obok Belwederu.